What was on my mind?
Cześć kochani, zapraszam Was na kolejny test na żywo, jest wcześnie rano. Jak widzicie, jestem jeszcze w papilotach, zakręciłam sobie tutaj kucek i zrobimy sobie makijaż twarzy. <laughs> Sorry za moją chrypę, ale tak czasem mam rano. Słuchajcie, mam tutaj dziś sporo nowości, więc będziemy to wszystko testować. Mam nowy podkład, nowy korektor, nowe cienie, trzy nowe pomadki, które chcę Wam pokazać. I mam tutaj taki ciekawy kosmetyk, to jest z Makeup Revolution, nazywa się Ultra All Day Prime and Anti-Shine Balm. I podobno można go położyć przed podkładem i trochę się tego boję, bo nigdy czegoś takiego nie robiłam. Teraz zobaczymy, jaką ma konsystencję, bo jeszcze go nie otwierałam. Biały, z taką gąbką. Ciekawe, to jest coś na zasadzie primera pewnie. Bezzapachowy. Okej, już wiem, co to jest. To jest coś takiego, widziałam bardzo podobny kosmetyk z Benefitu. I to jest właśnie na zasadzie takiego kremu matującego, coś w tym stylu. No dobra, nakładam w takim razie. Tylko nie wiem, czy tą gąbką, no może spróbuję tą gąbką. To działa troszeczkę tak jak primer, że będzie sprawiał, że pory są niewidoczne.
I thought I had it in the glass, but things change and you.
Tak za bardzo nie wiem jeszcze, ile go nakładać, więc wiecie, tak robię to na oko trochę, ale mam nadzieję, że fajnie przytrzyma makijaż. Jeżeli fajnie, no to na pewno Wam później o nim poopowiadam. Buzia jest wygładzona i delikatnie się lepi, także podejrzewam, że tutaj będzie dobrze się podkład trzymał. Teraz korektor pod oczy i mam tutaj Healthy Mix. Jeszcze tego korektora nie miałam, tak mi się wydaje. No nie przypominam sobie tutaj na YouTubie, żebym go miała, ani poza YouTube'em. I to jest Healthy Mix Eclat Clair Bright Radiance 51. Ja jak kupuję podkład z Bourjois, to zwykle jest to właśnie 51, 53, coś takiego. Biorę sobie taki pędzelek do cieni i nakładam tutaj, gdzie normalnie mam jakieś zasinienia i trochę wokół nosa. Ale jest jasny, jest bardzo, bardzo jasny.
Situations haven't helped. Why's it always have to be?
To w kamerze może nie wyglądać dobrze, bo jest bardzo szaro za oknem, ale mam nadzieję, że coś widać, że bardzo rozświetlił skórę pod oczami, w sensie wyglądam teraz jak taka panda. Ale jest fajny, ma dobre krycie, jest bardzo, bardzo lekki, co mnie zdziwiło. Rzeczywiście nie jest to ciężki korektor, tak jak na przykład ten z Collection. Jakoś mi się zdawało, że ten w tubce będzie jakiś bardziej taki ciężki. No i podkład. I słuchajcie, podkład z Artdeco. Ja tak się przymierzam do tych podkładów z Artdeco. W ostatnim teście tanio versus drogo miałam też podobny podkład, ale okazał się za ciemny i nawet za ciemny dla mojej przyjaciółki, mimo że bardzo fajna konsystencja. I ten nazywa się Rich Treatment Foundation. Ma mieć wykończenie takie dosyć lekkie i ma nie być ciężki na skórze. Przynajmniej tak obiecuje producent. No i ma ukrywać wszystkie niedoskonałości i wygładzać zmarszczki tak optycznie. I ma być bardzo długotrwały. Ma takie krycie bardziej w kierunku medium. Mam go w kolorze 10. Jeszcze go też nie otwierałam. Dziś mówię Wam same nowości, same ciekawostki. Powiem Wam, że dużo nie miałam z firmy Artdeco, ale to, co miałam do tej pory, to jestem z tego zadowolona. Ok, i mamy tutaj taką szpatułę. I kolor. Kolor się wydaje faktycznie fajny. Żółtawy. Jest to dosyć taki gęsty Podkład. Nałożę go sobie pędzlem z Sigmy. To jest pędzel Flat Angle Kabuki F88.
Now I'm looking backwards, trying to find a different time. Is this it? Is this how it ends? Is this it? Is this it for
I powiem Wam, że podkład jest faktycznie kryjący. Czuję go teraz na buzi, że jeszcze zastyga. Coś w stylu Color Stay, coś w tym stylu, taki ciężki dosyć, ale nie jest ciężki na buzi. Ma ciężką konsystencję, jest bardzo <laughs> gęsty, nawet ta szpatułka jest taka, żeby w nim go wymieszać. Natomiast faktycznie na buzi jest taki dosyć nawet przyjemny, można powiedzieć, i buzia się wydaje nawilżona, nie wiem dlaczego. Zobaczymy zaraz, jak będzie wyglądał i w kamerze, i na żywo, czy się utleni mocno. Natomiast kolor jest bardzo dobry, jestem bardzo zdziwiona, ta dziesiątka jest jasna, widzicie, pasuje do mojej szyi. Naprawdę bardzo fajny podkład i wszystko mi zakrył. Teraz słuchajcie, mój korektor Camouflage Cream, czyli kamuflaż w kolorze 020. Kupiłam sobie nowy, w końcu mam nowy, też na mnie krzyczeliście, że tamten już miałam długo. I faktycznie obejrzałam moje stare filmy, mówię, faktycznie go długo mam, czas go wymienić, także znowu nowe opakowanie i nakładam sobie odrobinę tutaj, co mi jeszcze przebija takie niedoskonałości. Ojejku, jak ja kocham ten produkt, mówię Wam, jest świetny. Ten kolor 020 jest żółty, to jest coś dla mnie. Teraz będę matowić całą twarz tym pudrem z Pupa. Nie odmieniam tego, bo wiecie, jak powiem pudrem z Pupy, to dosyć słabo to brzmi. Tak nazywa się ta włoska marka. I to jest ten Silk Touch Loose Powder, taki, który troszeczkę rozświetla i rzeczywiście fajne wykończenie daje. I mam nadzieję, że właśnie mimo tego, że mam dosyć ciężki podkład, to będzie to wyglądać dosyć lekko. Że biorę sobie pędzelek, jakoś te ścięte nawet używam ostatnio do twarzy i dobrze mi się ich używa. Ładuję sobie ten puder i nakładam na strefę T głównie. Ten puszek jest fajny, bez duży i tutaj nic nie wypada. Naprawdę bardzo fajny puder, lubię go. Teraz bronzer Bahama Mama, tym samym ściętym pędzlem. O, jest mocny.
another chance?
To jest bronzer bardzo ciepły, słuchajcie. Jak macie zimny odcień karnacji, to może Wam nie pasować, bo jest naprawdę taki brązowy. Przechodzimy do oczu. Zapomniałam jeszcze o różu. Użyję sobie Down Boy. Ostatnio mój ulubiony róż. Naprawdę go bardzo lubię. Wielka przyjemność, po prostu wielka przyjemność, żeby go używać. Biorę sobie ten mniejszy pędzelek z Real Techniques. W ogóle on ma tutaj napis So many men, so little time. Naprawdę słodki, bardzo go lubię.
Sometimes you're down. All I know is I need
Nie mogę dziś przesadzić, bo mam różowy sweter. Teraz taka nowość w mojej kosmetyczce. Kolor Tattoo w kolorze Pomegranate Punk 30. W takim pięknym fioletowym, śliwkowym odcieniu. I nakładam to sobie prosto z opakowania jako podkład pod moje cienie. I tak rozblendowuję palcem. Takie kolory pięknie uwidaczniają kolor oczu, tak wybijają go na pierwszy plan. Bardzo lubię kolor Tattoo. Teraz rzadko używam, wróciłam z powrotem do MAC w kolorze Soft Ochre, ale to jest fajny zamiennik, no i kolor jest naprawdę ładny.
I teraz Wam pokażę nową paletkę, tylko muszę ją otworzyć. I to jest paleta z Moi i nazywa się Rhapsody. Co ona tu ma? Cienie do oczu. Nie, tu nie ma za bardzo kolorów do brwi, a może nie no, w sumie mogę użyć tego. Najbardziej taki zbliżony do brwi. Będzie ok. I rozświetlacze. I te rozświetlacze zaraz sobie tutaj przetestuję, co to jest. Ok, takie kremowe. Ten złoty to raczej dziś nie, ale ten jasny. Sobie tutaj wklepię nad różem, na granicę różu i kości policzkowej. No i zobaczymy, jak będzie połyskiwał. Ale widzę, że to jest w stylu High Beam z Benefitu. Wiecie, nie jest to taki nachalny rozświetlacz, ale coś tam widać. Tak, i tym kolorem będę robić brwi, bo jest to kolor matowy.
Is this how it ends? Is this it? Is this it for us?
Jest ok, pigmentacja jest ok i daje takie miękkie wykończenie. No dobrze, tu mam, kochani, znowu mniej światła, więc musicie wybaczyć, ale mówię Wam, że jest równo. I teraz cienie. I teraz sobie te cienie będę po prostu nakładać różne. Natomiast mam tutaj już nałożoną bazę w takim kolorze i w takiej tonacji mniej więcej utrzymam ten makijaż. I trochę rozświetlającego koloru. Nie będę Wam podawać tutaj numerów, bo numerów nie ma. Tu taki specjalny rozświetlacz chyba jest pod brew.
So long, so to let you go. I was too afraid to say what was on my mind.
Wow, powiem Wam, że naprawdę mocno napigmentowana paleta. Teraz wezmę sobie trochę tego burgundowego cienia. No, naprawdę intensywne. Te paletki z Moi są naprawdę świetne. Wiem, dlaczego tak dużo dziewczyn je lubi, mimo tak niskiej ceny mają dobrą pigmentację.
Don't make me run, baby. Just give me another chance.
No jakieś smoki mi wyszło normalnie. Blenduję to i blenduję, bo te cienie <laughs> są naprawdę takie mocne. Dobra, zatrzymam się, bo słuchajcie, ja mogę to dokładać i dokładać. Naprawdę ładna paleta, jeżeli lubicie takie kolory oczywiście. Bardzo naturalne, te jasne, natomiast te ciemne naprawdę dają mocny efekt, także coś tutaj widać. Teraz szybka kreska Clubbing Liner z Bourjois. Powiem Wam, że nawet go lubię mimo długiego pędzelka. Trzeba zdjąć nadmiar produktu. I teraz kreska, to co mi najczęściej w filmach nie wychodzi, to skupiam się i robię kreskę. Muszę to powiedzieć, dzisiaj jestem zadowolona. Naprawdę spoko to wyszło. Naprawdę jest okej. Jak na mnie i na moje kreski. Spoko jest ten liner, natomiast trzeba bardzo się skupić, najlepiej oprzeć sobie na czymś dłoń. I tu mam jeszcze taki fajny zestaw rzęs i to jest zestaw Ardell Deluxe Pack. I mamy tutaj dołączony aplikator do rzęs, mamy dołączony klej taki malutki i mamy dwie pary rzęs Demi Black 120. I dziś te rzęsy założę. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Bardzo fajny zestaw na jakieś takie specjalne okazje. Dwie pary rzęs zdecydowanie wystarczą. Natomiast ja użyję standardowego kleju, ale to też jest chyba podobne. Nie, tutaj dołączony jest dół, a tutaj jest dołączony ten Ardell. Dziwne. Na takim przezroczystym pasku.
I czekamy 30 sekund. I tą czynność również powinno się robić poza kamerą, bo w kamerze często nie wychodzi. Jak zauważyliście, nie nałożyłam sobie tuszu, żeby jeszcze mi to nie przeszkadzał podczas naklejania.
Sometimes you're down. All I know is I need you round. I'm sorry to let you go. I was too afraid to say what was on my mind. Now I'm looking backwards.
Teraz taki mały trik tymi szczypczykami. Wciskam sobie swoje rzęsy z tymi, tutaj przy samej nasadzie.
Is this it? Is this it for us? Don't make me run.
Ok, udało się i klej sobie zastyga, a teraz jeszcze wytuszuję sobie rzęsy razem z tymi doczepionymi. Moim tuszem z L'Oreala Feline. On jest dosyć trwały, więc dziś mi przetrwa. Ok, tak wygląda makijaż. Dziś mam dla Was trzy opcje pomadki. Aż trzy opcje i pierwsza z nich to będzie Cool Nude 05 z Essence. Taka tania pomadka. Zobaczcie, jak fajnie jest wybite tutaj logo Essence.
You accidentally crossed the line. Before you know it's gone for good.
Naprawdę ładny kolor, taki wpadający w brąz, taki beżowy brąz. Natomiast smakuje tak dosyć tanią pomadką, wiecie, o co mi chodzi. Taką typową pomadką, jak znamy jeszcze za czasów używania pomadek od naszych mam. Kolor jest ładny, naprawdę ładny, natomiast trochę mi przeszkadza ten smak. Druga opcja to jest też Essence w kolorze Natural Beauty 07, już z tej innej serii. Już ma tu wybite logo. I to już jest pomadka bardziej nawilżająca. Ładny kolor, taki ładny, lekko różowy kolor na dzień. Ma podobny smak do tamtej. I ostatnia i pewnie moja ulubiona, bo już ją miałam i kupiłam sobie ponownie, to jest Catrice Pure Shine Color Lip Balm w kolorze 030 Don't Think Just Pink. Uwielbiam tę kredkę. I ona ma fajny smak. To jest taki kredko-balsam. Ma bardzo komfortowe wykończenie na ustach. Tak makijaż wygląda w całości. Taki zwykły, naturalny. Często narzekacie, że ja robię takie same makijaże. Natomiast no ja robię to, w czym czuję się najlepiej. Czy coś mi się podkręciło w ogóle? Czy trochę krótko były te włosy w tych papilotach, ale może cokolwiek. No coś tam może.
Don't make me run, baby. Just give me another chance. I'm sorry to let you go. I was too afraid to say what was.
Trochę się podkręciły, ale niedużo.
Now I'm looking backwards, trying to find a different time.
Ok, kochani, to był dzisiejszy test. Dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało, który kosmetyk Wam się najbardziej spodobał i Was zaskoczył. Powiem Wam szczerze, że najbardziej spodobał mi się podkład. Jestem naprawdę zadowolona z tego podkładu oraz korektora pod oczy. Moim zdaniem wygląda to całkiem fajnie. Paletka też jest niczego sobie, jest dobrze napigmentowana. No i oczywiście cieszę się, że z powrotem mam mój ulubiony balsam do ust, jest naprawdę świetny.
Także mam nadzieję, że ten test Wam się podobał i jeżeli lubicie testy w moim wykonaniu i chcecie ich oglądać więcej, chcecie oglądać więcej szykowania się ze mną i właśnie testowania różnych nowych produktów, zostawcie mi kciuk do góry. Ja bardzo lubię to robić i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!
This is it for us. Don't make me run, baby, just give me another chance.